Rybaków polskich.
Ale to jest trochę co innego, bo pan mówi o tak zwanej unijnej polityce.
A nikt tego nie udowodnił.
A to temat na osobną rzeczywiście. Ale nie wiem, czy będziemy wnikać, bo w końcu jedyny ważny dorsz to jest ten, którego minister Pitera wytropiła i to jest. Ten dorsz jest, się znalazł.
Bogusław Owoce. Ja też jestem pana fanem, mam 7 książek zresztą, na zaszczytnym miejscu tam u mnie w mieszkaniu są, ale chciałbym na użytek publiczny z panem polemizować, taki, bo można było odnieść wrażenie, że ścierały się jakieś dwie opcje. Opcja dekomunizacji i opcja tak zwanej grubej, grubej kreski. Natomiast chociażby nawet ostatnie fakty pokazują, że moim zdaniem, czy pan się zgodzi czy z tym, czy nie, tutaj elity wyznaczał generał Kiszczak. Bo jeżeli w Komsomolskiej Prawdzie pan Michnik mówi, że to w końcu Rosjanie nam tutaj przynieśli wolność, ostatni wyrok niezawisłego sądu, który mówi, że szyfrogram mówiący o tym, że macie strzelać do górników, nie był wskazaniem, że mają to robić, to ci ludzie czują się pewnie. To jest jakby jedna rzecz. Prosiłbym o ustosunkowanie się do niej. Druga rzecz to chciałbym nawiązać do tego, o czym pan mówił, o tych elitach postkolonialnych. Ja będąc 4 lata radnym tu w Radzie Miejskiej, obserwowałem jedno zjawisko, a mianowicie te elity to z reguły byli gołodupce. I nic ich tak nie ruszało, jak to, że się naciskało na ich interesy. Oni mogli wszystko darować. Mówiąc, że są bolszewicy i tak dalej, i tak dalej, to nam nie przeszkadza. Tylko jest jedna rzecz. Odczepcie się od naszych interesów. I tego bronili jak socjalizmu. I panie redaktorze, jest pan w mieście, które jest miejscem typowym, może nietypowym. Tu elity kształtuje Służba Bezpieczeństwa i ich współpracownicy. I kształtuje w dalszym ciągu. Nawet w tak zwanych niezależnych mediach nie mogą pojawić się informacje na temat przeszłości niektórych osób. Ci, którzy tam się gdzieś są niegroźni, pojawiają, można o tym pisać, natomiast ci, którzy pełnią w dalszym ciągu ważne funkcje, niestety są nietykalni, bo są elitą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Miło mi, że pan tyle moich książek ma na półce. Być może jest wśród nich taka powieść, która się nazywała Żywina. Ja zawsze mówię, skąd się ta powieść wzięła. Ona się wzięła z tego, że jak ja jeżdżę po kraju, a staram się jeździć ile się da, to bardzo często właśnie przyjeżdżałem do różnych miejscowości, często mniejszych od Olsztyna.
I bo tam, gdzie urodziło jakieś lokalne stowarzyszenie obywatelskie, które chciało zacząć działać, żeby zacząć działać, to chciało ściągnąć kogoś, kto przyciągnie publiczność, znany z telewizji, no to ja jakoś sobie tam, mój adres był podawany z ręki do ręki i chętnie reagowałem na takie zaproszenia, to zawsze potem była rozmowa, a co tam w tej miejscowości się dzieje i dość szybko stwierdziłem, że te rozmowy mniej więcej wszyscy mi opowiadają to samo. Te historie, które są opisane w książce Żywina, to są wszystko mniej więcej historie autentyczne, ale takie, których nie mogłem opisać jako dziennikarz, no bo tutaj nie było twardych dowodów świadków, których bym w sądzie przedstawił. Więc mogłem to opisać w formie powieści, bo w sumie nie chodziło o interwencję, tylko o typowość tego, co się w Polsce dzieje. No więc to, co pan mówi, mnie tam w jakiś sposób nie zaskakuje. Proszę nie pomyśleć, że jakoś lekceważę sytuację, tylko tak, z tym mamy do czynienia. Trzecia Rzeczpospolita to ma twarz konkretnych ludzi w konkretnych miastach, konkretnych złodziei, konkretnych kombinatorów, konkretnych idiotów też czasami, pożytecznych tak zwanych, jak to Lenin mówił, i konkretnych też ludzi, którzy się starają jakoś z tym walczyć. To jest ten właśnie ten mechanizm zablokowania zmian, zablokowania szans, o którym pan mówi, że nie można, ono jest oczywiście, te układy gdzieś tam są przeważnie, gdzieś tam z PRL-u wywiedzione, gdzieś tam z tych nierozbitych układów ubeckich. No ja mówiłem o tym momencie, kiedy była jakaś opcja do wyboru i już nie powiedziałem, no bo to pisałem, wielokrotnie piszę, że oczywiście tak, trzeba było naśladować proces denazyfikacji. Z całą świadomością, że to jest pewna obłuda, ale tak nakazywał rozsądek. Ponieważ denazyfikacja nie sprawiła, że nie była odpowiedzialnością moralną, nie sprawiła, że ci, którzy się splamili współpracą z hitlerowcami, ponieśli za to karę. To nie, tam do dzisiaj w Niemczech wielu ludzi zwykle jak się zapyta, co robili w czasie wojny, czego nie wolno robić, bo to jest straszne chamstwo, ale jak się zapyta, no to zawsze się usłyszy, ja byłem kolejarzem albo w orkiestrze pułkowej. Hitler miał tylko orkiestry pułkowe. Nikt do tych pieców nie dokładał, same się paliły, prawda? To jest taka zmowa milczenia, ale nie było do pomyślenia po denazyfikacji, żeby byli SS-mani cały czas działając w porozumieniu tworzyli jakąś mafię SS-mańską, która wykorzystuje narzędzia demokratycznego państwa dla swoich interesów. Nie było do pomyślenia, żeby sami SS-mani czy ich synowie w mediach zamieszczali, robili całe materiały o tych, jacy oni byli biedni ci SS-mani, jak oni marzli tam na wschodzie, jak to ręka bolała, jak się takich 100 Żydów odstrzeliło, to przecież kopie takie parabellum, to ciężki kaliber, prawda, to straszna praca. I w ogóle, że no, może to nie było takie dobre, ale też nie przesadzajmy, w końcu autostrady Hitler zbudował, nie można tak jednoznacznie go oceniać, prawda, i tak dalej. To było nie do pomyślenia dzięki denazyfikacji. Oczywiście tego procesu bardzo w Polsce zabrakło.
Dzisiaj to już nawet nie bardzo ta formuła jest aktualna, bo 20 lat minęło i raczej jakiś trzeba szukać innych sposobów, żeby to rozbić, żeby się przebić. No, tym, czego Polska potrzebuje rozpaczliwie, jest na każdym szczeblu wolność. Wolność gospodarcza. To jest bardzo ważne, bo jeżeli jest wolność gospodarcza, to te sitwy, o których pan mówi, te interesy się kończą.
Jest jeszcze tak zwany wymiar sprawiedliwości, panie.
Bo jest wymiar sprawiedliwości, który pokazał się właśnie z najlepszej strony, prawda, gdzie też uważano, że to się samo oczyści. No to już ja bym myślę, że bo może dobrym pomysłem byłoby zaprosić kogoś takiego jak pan Antoni Dudek, który o historii by państwu powiedział bardzo dużo o tej historii transformacji. Ja mogę tylko polecić jego książkę Reglamentowana rewolucja, która jest najlepszą książką opisującą całe to przejście, które było zresztą ze strony komunistów wielką improwizacją, bo oni mieli zupełnie inny plan, taki mniej więcej chiński, ten plan im się nie udał, a w momencie, kiedy się wydawało, że się posypał, no to wtedy dostali bratnią pomoc właśnie od strony części doradców, ówczesnych doradców Lecha Wałęsy i samego Lecha Wałęsy. I tak to wyglądało. Mit, który nam się buduje, okrągłego stołu jako końca komunizmu, wymaga pewnej weryfikacji. Dlatego tutaj często wracam do analogii historycznych. Ta analogia z Królestwem Kongresowym nam wiele pozwala zrozumieć, bo dla generała Krasińskiego to była wolna Polska. To było Królestwo Polskie, nie żadne tam kongresowe. My dzisiaj je tak nazywamy, bo nie przechodzi nam przez gardło powiedzieć, że to było Królestwo Polskie, ale dla ówczesnej elity oni uważali, że to jest wolność, że wszystko jest w porządku. No tak jak dzisiaj ci, którzy się załapali i są zadowoleni, prawda, i uważają, oni nie mają do czynienia z tymi sitwami, oni żyją w dużych miastach, w strzeżonych osiedlach, posyłają dzieci do szkół prywatnych, ze służby zdrowia też korzystają prywatnej, bo ich na to stać, w związku z czym po prostu nie są w stanie zrozumieć, o co tym Polakom chodzi. Czego się burzą? Przecież takie są wskaźniki makroekonomiczne wspaniałe. 4% PKB. Nieważne, co to znaczy, ale to świetnie, prawda? Wzrost gospodarczy, wszystko idzie super. Czego ci ludzie hałasują, czego oni nic nie rozumieją? No to jest taka niezrozumiałość jak w sławnej anegdocie o <clears throat> francuskiej królowej, która jak słyszała, że lud się burzy, bo jest głodny, bo nie ma chleba, to mówiła, to dlaczego nie jedzą ciastek? No bo... Dostałem takie pytanie, mam nadzieję, że odpowiedziałem panu, dostałem takie pytanie, że w 2007 roku popierałem PO i kogo popieram dzisiaj. To jest pytanie, którego najbardziej nie lubię, jak dostaję pytanie w rodzaju, na kogo będę głosował. Na kogoś pewnie będę, wybór nie jest duży.
Ale nie lubię składać deklaracji, bo to nie licuje z moim zawodem. Natomiast co do PO, ja rzeczywiście w którymś momencie uważałem, że trzeba ujawniać jakby to, co się zrobiło po fakcie, po wyborach, nie przed, żeby nie było, że agituję. I się przyznałem wtedy, że w 2007 roku w wyborach parlamentarnych, nie w siódmym, przepraszam, w piątym, w 2005 w wyborach parlamentarnych głosowałem na Platformę, chociaż w prezydenckich głosowałem na Lecha Kaczyńskiego. Dlaczego? Dlatego, że ten projekt był czymś bardzo ładnie się prezentującym. Po aferze Rywina, przypomnę, wydawało się, że idą te dwie partie, które zgodnie mówiły o czwartej Rzeczpospolitej, które chciały budować Polskę zupełnie na nowo, odrzucając okrągły stół. Dzisiaj nikt nie pamięta, ale można znaleźć w archiwach, jakich wywiadów wtedy Donald Tusk udzielał. Zresztą twarzą Platformy był także Jan Rokita, który mówił bardzo jasno, co trzeba zmienić, że trzeba szarpnąć cuglami, że trzeba ten Rywinland wreszcie skompromitowany rozwalić. Tusk też mówił o tym, że trzeba WSI zlikwidować, bo to jest matka wszystkich afer i tak dalej. Ale przede wszystkim jakby z tych dwóch partii, którymi były wtedy PiS i PO, Platforma reprezentowała takie bardziej wolnorynkowe podejście, co mi jest bliskie. Dałem się nabrać. Myślałem rzeczywiście, że oni chcą, że to jest jakaś partia liberalna. Zresztą nie mam do siebie wielkiego żalu, bo co można było. A poza tym tam był taki projekt wtedy jeszcze nie do końca zdezawuowany, że to, przypomnę, miała być Platforma Obywatelska. Ona się nazywa Obywatelska i dzisiaj ona jest taka obywatelska mniej więcej jak milicja była obywatelska w PRL-u. Ale to nie miało się tłumaczyć, prawda? To miała nie być partia, to miał być ruch społeczny. Miał wybierać, miał uruchomić aktywność obywateli, którzy w drodze prawyborów mieli, prawda, tworzyć elity tej partii, struktury tej partii, nie jakiś prezes. Ja to tak przypominam te bajki, bo to sobie warto zestawić z tym dzisiejszym, żeby zobaczyć miarę tego, jakim oszustem jest Donald Tusk. Bo to jest niewątpliwie szwindel, jaki wykonano, zestawienie tych obietnic tego, czym miała być Platforma Obywatelska trzech tenorów, bo przecież był tam jeszcze i świętej pamięci Maciej Płażyński, Andrzej Olechowski, lubić go, nie lubić, ale coś innego trochę prezentował. Co z tego koniec końców wyszło? No wyszła, ja tak mówię, no na razie mi o to procesu nie wytoczono, więc mówię mafia, no po prostu i tyle. I to jest...
W związku z czym, no, czy ja mam do siebie mieć pretensje o to, że się dałem nabrać? No właściwie od 20 lat się stale komuś daję nabierać. No, głosowałem na Lecha Wałęsę w 90 roku. Chociaż może też nie miałem wielkich złudzeń, tylko po prostu zgodnie wtedy z formułą Korwina, który mówi, że jak będzie Wałęsa, to nie wiadomo co będzie, jak będzie Mazowiecki, to wiadomo, że będzie źle. No to prawda, dałem szansę rzeczywistości, rzeczywistość tej szansy nie wykorzystała. No i tak dalej. No, myślę, że z wieloma Polakami mnie łączy to poczucie oszukania, natomiast też mam nadzieję, że mnie łączy z wieloma Polakami to, że drugi raz się nabrać nie dam.
Proszę Państwa, chciałem zaprosić część osób, które tam tłoczy się, żeby tam może poluźnić, także tu mniej więcej 5-6 osób prosimy do środka może, żeby, bo Państwo tam stoicie i proszę bardzo, jeżeli chcecie, to proszę bardzo. Z 5, 6, 7 osób się zmieści jeszcze tutaj. Tak, w międzyczasie ja pozwolę sobie, skorzystając z tego, że trzymam mikrofon, zadać panu Ziemkiewiczowi pytanie. Co pan sądzi o aktywizacji polskiego społeczeństwa? Bo niewątpliwie o tym cały czas mówimy w podtekście, to gdzieś w tyle, prawda, widać i słychać. Tej, że tak powiem, no, budzenia naszej aktywności poprzez stwarzanie czy organizowanie różnego rodzaju ruchów, stowarzyszeń społecznych, inaczej mówiąc, organizacji pozarządowych. Proszę bardzo.
Cóż, ja mogę na tak zadane pytanie odpowiedzieć, że staram się całym sercem wspierać wszelkie tego typu działania i to nawet wtedy, kiedy ktoś tworzy takie stowarzyszenia, które nawet się za bardzo z moją ideą nie zgadzają, bo to uważam też jest dla Polski pożyteczne. Nawet jeżeli to są jakieś stowarzyszenia lewicowe, ale się zajmują jakąś konkretną, określoną działalnością pożyteczną dla ludzi, tak jak ją rozumieją, bo ja tak sobie skromnie zawsze mówię, że ja się mogę mylić, w związku z tym taką sobie wymyśliłem kiedyś dewizę życiową, że środki uświęcają cel. Nie jak to cynicznie się czasami nam mówi, że cel uświęca środki, tylko środki uświęcają cel. To znaczy, jeżeli ktoś nawet się głęboko myli i pomysły ma głupie, ale stara się je robić w sposób uczciwy, godziwymi środkami, to na pewno zła nie narobi, to może zrobi coś dobrego. Natomiast jeżeli ktoś odwrotną zasadę wyznaje i wydaje mu się, że dla osiągnięcia dobrego celu wolno robić rzeczy niegodziwe, to na to się nie zgadzam stanowczo. Więc Nie namawiam nikogo do działalności partyjnej, ponieważ system partii politycznych w Polsce jest chory. Nie jest to system w typie zachodnim. Jest to system dworów, który nie pozwala obywatelom być aktywnym. Partia w demokratycznym kraju musi wyrastać z dołu. Ludzie, którzy się gdzieś tam w gminie sprawdzają, idą wyżej, do hrabstwa, czy jak się to w danym kraju nazywa, do legislatywy stanowej, później do władz kraju całego kandydują. Ludzie, którzy się aktywizują na danym terenie, tworzą komórkę danej partii w terenie i oni tam się zajmują, decydują, bo oni wiedzą najlepiej. W Polsce partie, i to jest przekleństwo od lat 20, wynikające po części z PRL-u, po części z ustawy w tej chwili, która to określa, odtwarzają cały czas partię nieboszczkę PZPR. Może nie tak nieboszczkę, bo to zombie cały czas łazi jeszcze, ale odtwarzają dokładnie PZPR, czyli idą od góry w dół. To góra wyznacza delegatów, góra wyznacza nawet kandydata, kto ma w gminie kandydować do samorządu, nie kogo sobie ludzie w gminie wybiorą. Nie chcę tego tematu ciągnąć, bo to dużo gorzkich słów by można było powiedzieć. W każdym razie na ofertę uczestnictwa, pamiętam, Władimir Bukowski wspominał, jak go kiedyś zapraszano do Związku Sowieckiego, przyjechali emisariusze do niego do Anglii, bo w Anglii był przecież wyrzucony ze Związku Sowieckiego, wymieniony za jakiegoś chilijskiego komunistę i przyjechali od Gorbaczowa do niego emisariusze go namawiać, żeby wrócił, oczywiście dostanie tam odpowiedni glejt, że prawo wjazdu, żeby wrócił i się zaangażował, bo teraz jest pierestrojka, teraz jest głasność, trzeba naprawiać socjalizm, on, prawda, tacy ludzie jak on są potrzebni, żeby on się włączył. A Bukowski tym ludziom odpowiedział: panowie, czy może towarzysze, nie wiem tam, czuję się tak, jakbyście mnie namawiali, żebym spłodził zdrowe dziecko z syfilityczką. Jej nic nie pomoże, dziecko jak jakie spłodzę, to i tak będzie chore i tylko ja się zarażę. Więc niestety na ofertę działalności politycznej zawsze odpowiadam w taki sposób, że dopóki nie zmieni się ustawa o partiach politycznych, sposób ich finansowania, to ja się do żadnej partii nie chcę zapisywać, bo się jako dworak nie czuję. Ale właśnie dlatego, skoro nie ma tego narzędzia demokratycznego, którym w normalnym kraju jest partia polityczna, są to dwory, to w takim razie trzeba tworzyć własne partie, znaczy własne narzędzia, przynajmniej nie partie, własne narzędzia aktywności obywatelskiej. W różnych celach osiągania, bo różne rzeczy są do osiągnięcia, czy to są jakieś sprawy lokalne, czy to są sprawy kulturowe, czy kulturalne, czy inne. Zawsze całym sercem, jak można, to innymi sposobami staram się takie przedsięwzięcia i takie inicjatywy wspierać. No teraz też wspieram, a to o tym pomówimy tak pod koniec spotkania. A może jeszcze...
Ja mogę?
A, przepraszam, bo pani tu się...
Ja chciałam spytać, co pan wie na temat tak zwanego Bolka, jego wpływu na zniszczenie Polski, dalszej aktualnej działalności antypolskiej i jak pan uważa, gdyby on nie zaistniał, jakby się dalej potoczyły losy Polski?
To jest pytanie na wielką powieść albo wielki dramat, bo nie wiem. Po prostu sporo na ten temat pisałem. To jest dość skomplikowana historia, bo Lech Wałęsa jest niewątpliwie przykładem tego, że Pan Bóg pisze czasem prosto po liniach krzywych. Jest to człowiek, który osobiście, no mam wrażenie, że przede wszystkim cechuje go ogromna pycha i niewiarygodna ambicja i straszne cwaniactwo. I gdzieś z tego cwaniactwa wynikło, że stał się w odpowiednim momencie, wskoczył w buty przywódcy narodowego. Ale był to taki szczególny moment, że trudno powiedzieć, jakby się to potoczyło, gdyby nie on tam wskoczył. To znaczy ten dramatyczny moment września czy sierpnia 80 roku, kiedy gdzieś tam na linii między KC tutejszym a sowieckim toczą się pertraktacje, prawda, gorączkowe dyskusje, co zrobić, bo sytuacja się wymyka spod kontroli. Bombardować te stocznie, wysyłać czołgi. W tym momencie no, z jednej strony jest Jaruzelski, który mówi, bo te stenogramy mamy, który mówi, że ludowe wojsko nie ma sił do zdławienia protestu i on odradza osobiście. Gierek tam, prawda, pod pretekstem choroby znika. I jest minister ówczesny, chyba Szlachcic niejaki się nazywał, który składa zapewnienie jeszcze Gierkowi solinne, że cały ten ruch jest pod kontrolą. Bo we wszystkich trzech ośrodkach strajkowych, w Szczecinie Jurczyk, w Gdańsku Wałęsa, w Jastrzębiu, już tam nie pamiętam, Sienkiewicz chyba się nazywał ten, to wszystko trzej są nasi agenci, więc mamy to wszystko pod kontrolą. Diabli wiedzą, jakby była dalej sytuacja, gdyby on tego zapewnienia nie mógł złożyć. Czy rzeczywiście Wałęsa był pod kontrolą? No tak nie do końca, bo on grał na swoją grę. On się chciał, prawda, zrobić karierę i zrobił zresztą. Trzeba przyznać, że ograł swoich ówczesnych mocodawców. A potem miał chwilę potwornego upadku, kiedy został prezydentem i ta przeszłość go dopadła i, prawda, zaczął tam niszczyć rzeczy.
Jak to pan pisze, od zera do bohatera i z powrotem.
No, użyłem takiej formuły rzeczywiście od zera do bohatera i z powrotem, bo trudno dzisiaj poważnie traktować medialne występy Lecha Wałęsy, ale szczęśliwie pojechał do Tunezji, więc niech się Murzyni martwią. Przepraszam za...
Przepraszam za niepoprawne politycznie określenie, ale niestety wróci niebawem. No i wtedy będziemy mieli dalej problem. Więc w każdym razie ja chcę powiedzieć tylko tyle, że to jest rzeczywiście postać niejednoznaczna, pokazująca takie dość duże skomplikowanie tych historycznych procesów, bo stan wojenny, w gruncie rzeczy stan wojenny nie udał się w jakimś sensie dzięki Wałęsie, bo takie były plany, no to jest akurat, to mogę mówić z dużą pewnością, bo to historycy w archiwach znaleźli, prawda? Sens stanu wojennego miał być taki, że wychodzi ludowe tak zwane wojsko z koszar, oczyszcza partię z elementów, które odpowiadają za wypaczenia, bo to dzisiaj jest takie trochę niezrozumiałe, po cholerę zamknęli tego Gierka, tych innych tam babiuchów jakichś różnych, towarzysz Dycember to tam nawet odkorkował w tym internacie, ale no, męczeństwo jakieś nikomu niepotrzebne, więc się o tym nie mówi. Z drugiej strony Ludowe Wojsko oczyszcza Solidarność z tych elementów reakcyjnych, imperialistycznych na żołdzie CIA, czyli z tych doradców, którzy nie byli w Solidarności lubiani. To jest chyba osobna historia. Odbywa się zjazd odnowionej Solidarności, to miało nawet kryptonim ubecki renesans ta operacja, na którym, prawda, Solidarność się oczyszcza, wraca do zdrowych robotniczych korzeni i towarzysz Jaruzelski z wojskiem wracają do koszar i PRL trwa i jest odnowiony. No taki miał być sens tej operacji. Okazało się, że Wałęsa tutaj, który był warunkiem powodzenia operacji Renesans, zrobił komuchów w trąbę, to znaczy oni byli przekonani, że go mają pod kontrolą, a on odmówił udziału w tej operacji po 2 miesiącach, bo pierwsze 2 miesiące nie odmawiał, po czym odmówił. No i rzeczywiście okazało się, że niewiele mu mogą zrobić. W tej sytuacji cała operacja w ogóle zmieniła sens. Znaczy już nie mówię, że towarzysz Dycember nie wiadomo właściwie po co go zamykali, bo tam pies go trącał, ale to był, okazało się, banalny zamach wojskowy i Jaruzelski się chciał, mówiąc malowniczo, podeprzeć bagnetem, a okazało się, że musi na nim siedzieć. A jak wiadomo, na bagnecie się siedzieć nie da, bo się wbija wiadomo w co. I się wbił. Po kilku latach się wbił. I Wałęsa dzięki swojej decyzji, zamotaniu, że wypuścił czerwonych, prawda, podpuścił, że owszem, że się zgadza, że on będzie tym przewodniczącym tej odnowionej Solidarności, nie zgodził się na to potem i teraz się okazało, że on jest symbolem dla całego świata i oni nie mogą oddać władzy nikomu innemu niż Wałęsie, bo tylko Wałęsa jest symbolem. Noblista, prawda? I Czyli oddadzą władzę tym, których on wokół siebie zebrał. I zawsze przypominam uparcie, ponieważ istnieje stereotyp, że ludzie cały czas mówią, że w 90 roku, w 89 roku władzę przejęła Solidarność. Nie na litość boską. Władzę przejął Komitet Obywatelski przy przewodniczącym NSZZ Solidarność. Tak to się nazywało. Potocznie Komitet Obywatelski przy Lechu Wałęsie. <clears throat> Ale nieważne, w każdym razie tutaj dalej się jakby zaczyna osobna historia, natomiast ten moment pokazuje, że on nie był pod kontrolą SB tak do końca, tylko on rozgrywał swoją grę obliczoną na to, żeby na tej grze wygrać i wygrał, rzeczywiście. Czy wygrał dla nas bardziej, czy bardziej dla siebie, to już jest temat do osobnych rozmów. W każdym razie ta postać do tego momentu jest niejednoznaczna. Natomiast później, no, jak mówię, zaczyna się kompletny upadek i ten upadek trwa. Może dlatego, że zabrakło Wałęsie tej odwagi, żeby w odpowiednim momencie przyznać się, bo gdyby się przyznał, to pewnie by mu to ludzie bez trudu w odpowiednim momencie historycznym wybaczyli. Natomiast skoro pani o to spytała, to ważne jest też, proszę zauważyć, bo jednak większość teoretyków twierdzi, że i moim zdaniem to wiele rzeczy potwierdza, że wcale niekoniecznie takie materialne rzeczy decydują o tym, która władza jest przez ludzi akceptowana, a która nie, bo oprócz potrzeb materialnych zaspokojenia, to też trzeba pewnej potrzeby sensu zaspokojenia. Otóż ta władza miała jakiś sens swego istnienia, który między innymi legitymizował Wałęsa, do tego był potrzebny. I oni próbują to jeszcze stworzyć, no bo jeżeli się wielkie pieniądze rzuca na film, prawda, że na szczęście to wszystko działa w sposób sklerotyczny, struchiszały, więc ten film musi zrobić Andrzej Wajda jako wybitny, wielki nasz oscarowy reżyser. No, on był kiedyś wielkim reżyserem, ale to było bardzo dawno, kiedy kręcił Ziemię Obiecaną czy Wesele i tak ta osoba daje gwarancję, że ten film będzie gnotem. Pompatycznym, nadętym i strasznym. Tak myślę, że to z góry wiadomo.